Poduszek legowisk dla psów i kotów. Wszystkie mają trafić do okolicznych schronisk dla zwierząt. Katarzyna Doszczak.
Pani Brygida ma dwoje dzieci, Martynę i Sebastiana. Trzy tygodnie temu razem z nimi i swoją teściową rozpoczęła szycie takich legowisk.
Kilka godzin, tam trzy, cztery, później robimy sobie przerwę. Wiadomo, trzeba z dziećmi trochę wyjść na spacer, zakupy, obiad zrobić, trochę odpocząć. No i później wiecz- po południu znowu zaczynamy, z chęcią to robimy. Jestem w ogóle szczęśliwa, dumna ze swoich dzieci, że mi pomagają, a z babci tym bardziej.
Rodzinie pomagają znajomi i przyjaciele. Przekazują jej m.in. niepotrzebne ubrania. Jedna z osób przywiozła nawet maszynę do szycia.
Tniemy ścinki materiałów, przygotujemy w ogóle gąbkę i watolinę skubiemy i później robimy mieszankę. I później to się wypełnia do poduszek pikowanych.
Połączenie zabawy z pracą podoba się domownikom. Dzieci i babcia codziennie tną stare ubrania i przygotowują wypełnienie do poduszek. Pani Brygida zajmuje się szyciem na maszynie.
Jestem zadowolona z tego. Wie pani? Bardzo.
A dlaczego?
No dlaczego? No jak można powiedzieć dlaczego? Człowiek jest zadowolony i, i chce pomóc.
Dla kogo są te poduszki?
Dla zwierzątek.
Dlaczego?
No bo one są biedne.
Na poduszki legowiska znaleźli się już pierwsi chętni. 20 sztuk dostanie grupa Nowosolskie Adopcje Zwierząt.
Poprawią im komfort w ogóle przebywania tutaj. Yy, No to jest zawsze jakaś namiastka yy, kocyka, legowiska, tak, tego co miałyby w domu adopcyjnym już. Yy, Jest do czego się przytulić, na czym się przespać fajnie. Yy, No będzie im przytulniej po prostu, milej, cieplej, tak bardziej po domowemu.
Akcję szycia poduszek dla zwierząt rodzina chce prowadzić do końca wakacji.
Z powodu niskiego